dziesięć pytań o kreatynę, których boisz się zadać. Czy kreatyna naprawdę ujędrnia sylwetkę? Zdecydowanie tak. Wzmacnia mięśnie, ujędrnia ciało i daje widoczny efekt modelowania sylwetki już po kilku tygodniach. To będę wyglądać jak kulturystka? Nie, kreatyna to nie jest steryd. Kreatyna daje jędrność i siłę, a nie olbrzymie mięśnie. A czy kreatyna pomoże mi schudnąć? Tak, przyspiesza metabolizm i zwiększa skuteczność treningów, ale zatrzymuje wodę podskórną, więc będę opuchnięta. Tak, monohydrat kreatyny daje taki efekt, ale CREATINE Woman, który stworzyłam, zawiera jabłczan kreatyny i siedem innych pomocniczych składników i nie powoduje efektu opuchnięcia. A czy kreatyna wpływa negatywnie na nastrój? Wręcz przeciwnie, kreatyna może być naturalnym antydepresantem. A czy kreatyna jest bezpieczna? Tak, to jedna z najlepiej przebadanych substancji na świecie. Mogę brać kreatynę bez treningów? Zdecydowanie tak. Poprawia pamięć i koncentrację, dodaje energii i wzmacnia organizm niezależnie od aktywności fizycznej. Kreatynę mogą stosować seniorki i kobiety w okresie menopauzy? Kreatynę powinny stosować wszystkie kobiety. W okresie menopauzy, a w zasadzie już po trzydziestym roku życia, jesteśmy narażone na ubytki masy mięśniowej, co w przyszłości osłabi naszą sprawność i utrudni wstawanie z łóżka czy zabawę z wnukami. A ma dobry smak? Zależy od produktu. Tą jabłkową mogę opisać jako mega obłędną. A Ty stosujesz już kreatynę?